Dzisiaj porozmawiamy na temat roślin nagonasiennych, które są ewolucyjnie starsze niż rośliny um, okrytonasienne. Są to rośliny nasienne, czyli one rozmnażają się przez nasiona. Na początku były rośliny um, zarodnikowe, czyli były mszaki i paprotniki, które rozmnażały się przez zarodniki. Dlatego też ich zapłodnienie było uzależnione od wody, ponieważ um, plemnik był uwiciony, czyli był ruchliwy, aby mógł przepłynąć w wodzie do komórki jajowej wrodni i ją zapłodnić. Natomiast jeżeli chodzi o nasienie, to plemnik, komórka plemnikowa, która jest w ziarnie pyłku, jest przenoszona dzięki łagiewce pyłkowej. Tu zresztą będzie widać. Łagiewka pyłkowa ma takie pęcherzyki lotne, więc takie rośliny nagonasienne, ogólnie rośliny nasienne i okryto i nago, są uniezależnione od wody, jeżeli chodzi o zapłodnienie, ponieważ ym, dzięki wiatropylności, dzięki tej łagiewce pyłkowej, która jest przenoszona przez wiatr, plemnik właśnie może dostać się do ym, komórki jajowej dzięki ym, wiatropylności. Ym, więc zacznijmy od tego, że ogólnie nagonasienne nazywają się nagonasienne, ponieważ ich zalążek nie jest okryty, w przeciwieństwie do okrytonasiennych, gdzie zalążek jest okryty. Tu mamy ogólnie cały zalążek, to coś. Ym, I będzie to polegać na tym, że ten zalążek będzie znajdować się w większej strukturze, czyli w owocolistku. Jeżeli chodzi o okrytonasienne, to zalążek znajduje się w zalążni. Zalążnia to jest część słupka. Ym, tu mogę pokazać. Tu mamy cały słupek. Dobra, tak. Tu mamy cały słupek, to jest zalążek, a to jest zalążnia, część słupka. Natomiast tutaj mamy coś takiego, co nazywa się owocolistek i to trochę głupio wygląda, um, ale on właśnie ma taki kształt i w tym owocolistku są te um, zalążki. To jest jakby w powiększeniu. Yy, więc chodzi o to, że ten zalążek, jak widać, nie jest okryty. Natomiast na tamtym poprzednim obrazku zalążek był okryty ścianami tej zalążni, a tutaj zalążek yy, znajduje się jakby na owocolistku. Nie jest okryty. Trochę, trochę źle to widać, ale tu jest taka jakby dziura. To, co też zdecydowanie odróżnia nagonasienne od okrytonasiennych, to że u nich dominuje rozdzielnopłciowość. Rozdzielnopłciowość, czyli mamy rozdzielną płeć i polega to na tym, że mm, mamy osobno kwiaty męskie i kwiaty żeńskie. I w kwiatach męskich są y, pręciki, a w kwiatach żeńskich y, są na przykład gametofity żeńskie, czyli na przykład mamy jeden kwiat, który jest kwiatem męskim i jeden kwiat, który jest kwiatem y, żeńskim. Dlatego jest ta rozdzielona płeć, mimo że to znajduje się wszystko na jednej roślinie. Jakbym miała to jakoś narysować, no to po prostu mamy to niby jakaś nagonasienna, zróbmy jakąś choinkę. Tu mamy kwiat męski, zróbmy kwadrat i żeński jako kółko.
Ym, I na tym występują tylko pręciki, na tym występuje tylko gametofit żeński, czyli w tym przypadku to będzie bielmo pierwotne, dlatego nie chcę powiedzieć słupek, bo słupek jest tylko u okryt nasiennych. Yy, więc tutaj będzie bielmo pierwotne, które stanowi gametofit żeński. Więc jak widać, yy, rozdzielnopłciowość polega na tym, że na jednej roślinie mamy yy, rozdzielnopłciowe kwiaty, czyli mamy kwiaty i męskie, i żeńskie, i na kwiatach męskich występują tylko pręciki, na kwiatach żeńskich występuje tylko gametofit żeński. Ym, natomiast jeżeli chodzi o okryte nasienne, to właśnie było tak, że mieliśmy jeden kwiat i na nim były i słupek, i pręciki, czyli i elementy męskie, i elementy żeńskie. I taki przykład rośliny to będzie rozdzielnopłciowa jednopienna. Jednopienna, ponieważ osobniki męskie i żeńskie znajdują się na jednej roślinie. W sensie kwiaty męskie i żeńskie znajdują się na jednej roślinie, ale może być też rozdzielnopłciowa dwupienna, gdzie będziemy mieli dwie rośliny i na każdej roślinie to jest już rzadsza sytuacja, ale na przykład tu będą tylko kwiaty żeńskie, a tu będą tylko kwiaty męskie, więc nie dość, że jest rozdzielnopłciowość, to jeszcze może być jednopienność lub dwupienność. Czyli rozdzielnopłciowość to kiedy na jednej y, roślinie znajdują się kwiaty żeńskie, które mają gametofit żeński i kwiaty męskie, które mają gametofit męski, czyli pręciki. Jednopienna, ponieważ kwiaty męskie i żeńskie znajdują się na jednym osobniku, a dwupienna, kiedy kwiaty męskie i żeńskie znajdują się na dwóch osobnikach. Dobrze. Jeśli chodzi o jakieś takie charakterystyczne informacje, no to um, ogólnie igły są zrzucane, y, natomiast modrzew polski, y, Boże, igły są zrzucane. Igły nie są zrzucane, natomiast wyjątkiem jest modrzew polski, który te igły zrzuca. Taki jeden gatunek. Jeśli ktoś się zastanawia ogólnie, jak zapisać nazwę, w sensie modrzew polski, jak rozbić nazwę na gatunkową i rodzajową, to to pierwsze to jest rodzaj, a to drugie to jest gatunek. I jak to zapamiętać? Na, na przykład w ten sposób, że gatunek jest jakby najmniejszą taką najmniejszym elementem taksonomii, bo na przykład mamy królestwo, tam rząd, rodzinę, rodzaj, gatunek. Gatunek jest najmniejszy, czyli jakbyśmy szli stąd od królestwo rośliny, to tutaj możemy wymieniać właśnie królestwo rośliny, um, nie pamiętam, jak to dalej szło, rząd, w każdym razie idzie potem rząd, rodziny, rodzaj, gatunek, więc gatunek jest na samym końcu, bo jest on najbardziej takim specyficznym um, słowem, ponieważ na przykład może być też modrzew, nie wiem, europejski, modrzew w innych krajach, więc ogólnie to jest taki rodzaj. A gatunek to jest taki charakterystyczny, że to jest akurat modrzew, który jest w Polsce. Ym, łodygi są ogólnie zdrewniałe, liście długotrwałe, czyli liście, czyli innymi słowy igły.
Nie występuje tu okwiat, tak jak występował na przykład u okrytnasiennych, bo okwiat to są płatki korony i działki kielicha. Mm. Ogólnie mamy nasiona. Nasiona to są także organy przetrwalne, ponieważ nasiona mają materiały zapasowe, więc mogą przetrwać dzięki tym materiałom zapasowym, w sensie użyć tych materiałów zapasowych po to, żeby po jakimś niekorzystnym okresie, na przykład suszy, rozwinąć się, zużywając substancje zapasowe. No i ta charakterystyczna wiatropylność, wiatrosiewność. I najbardziej charakterystyczne jest to, że one są rozdzielnopłciowe i jednopienne, czyli coś takiego. Dobra, teraz możemy je porównać z nagonasiennymi i okrytonasiennymi ogólnie. Zacznę tylko od takich podstawowych, bo potem one wyjdą w trakcie, jak będę omawiać ich rozmnażanie. Więc ogólnie to, co jest istotne, to to, że przez to, że nagonasienne są starsze ewolucyjnie, to mają bardziej pierwotne, prymitywne formy, na przykład wiązek przewodzących. Mamy wiązkę przewodzącą łyko i drewno. Wszystkim znane. Łyko przewodzi ogólnie ym, asymilaty, czyli produkty fotosyntezy, a drewno przewodzi wodę i sole mineralne. Drewno dzieli się na cewki i naczynia. To są dwie różne formy, które mogą transportować. A łyko dzieli się na y, rurki sitowe i na komórki sitowe. I analogicznie nagonasienne będą miały te elementy, które są starsze, czyli komórki sitowe w łyku, a okrytnasienne te elementy, które są nowsze, a co za tym idzie, lepiej przystosowane. Bardziej ogólnie wydajniejszy transport będzie w okrytnasiennych. Więc rurki sitowe to jest wytwór, wytwór jakby łyka. Komórki sitowe u nagonasiennych, bo są starsze, rurki sitowe u okrytnasiennych i tak samo cewki są wytworem drewna, a tutaj naczynia są wytworem drewna. Czyli no, to jest takie porównanie, takie ewolucyjne. I to, co jest charakterystyczne, to u okrytnasiennych jest ogólnie zapłodnienie podwójne, takie bardzo charakterystyczne. No oczywiście ono jest tylko u nich, więc u nagonasiennych nie występuje. I u nagonasiennych także nie występuje owocnia, a u okrytnasiennych występuje owocnia. Dlatego u, owo, u okrytnasiennych ogólnie mamy ten owoc, który możemy zjeść. Bo jak mamy owoc, to w owocu mamy właśnie nasienie, czyli tą taką pestkę jakby. I mamy wokół tego owocnię. Owocnia to jest to, co my zjadamy. Tak jak tu mam narysowaną brzoskwinię na przykład. To, to jest cały owoc. Owoc składa się z nasienia. To, ta, to kółeczko całe to jest nasienie, czyli ta pestka. Owocnia to jest ten miąższ, który my zjadamy. Więc no, zwykle nie zjadamy wytworów roślin nagonasiennych, dlatego też one nie wytwarzają owocni, a ona występuje u okrytonasiennych. Resztę rzeczy omówię, jak dojdziemy do właśnie budowy gametofitów.
Oczywiście, jeżeli chodzi o rozmnażanie, to tutaj y, dominuje sporofit, bo gametofit to jest pokolenie płciowe, które dominuje tylko u um, myszaków. Natomiast paprotniki i ogólnie nasienne mają dominację sporofitu. Jest to ewolucyjnie korzystniejsze, bo sporofit to um, pokolenie rozmnażające się bezpłciowo, um, a tym samym jest ono diploidalne, czyli jest dwa N. To jest korzystniejsze, ponieważ y, umożliwia to większą różnorodność genetyczną, mm, na przykład zajście mejozy, bo mejoza dotyczy komórek diploidalnych, więc jeżeli sporofit dominuje, jeżeli pokolenie diploidalne jest dłuższe, to jest większa właśnie różnorodność genetyczna. Ym, dobrze, zacznijmy od gametofitu ym, żeńskiego może. Ogólnie gametofit żeński u okrytonasiennych to jest woreczek zalążkowy, czyli to całe, co jest zalążkiem. Tutaj to są ściany zalążka, a w środku mamy ogólnie woreczek zalążkowy, jeżeli byśmy mówili o mm, okrytonasiennych. Taka jest różnica między okrytonasiennymi i nagonasiennymi, że nagonasienne mają jedną osłonkę zalążka. Jak widać, to jest jedna osłonka. To zielone to jest osłonka zalążka. Jeżeli chodzi o mm, okrytonasienne, widać tutaj mamy taką podwójną. Ta osłonka zalążka jest podwójna, ponieważ jest ona diploidalna. Ym, ogólnie w ośrodku zalążka, ym, czyli w makrosporangium tak zwanym, znajdują się komórki macierzyste makrospor, które są diploidalne. One tradycyjnie ulegają mejozie, czyli podziałowi redukcyjnemu, zmniejsza się liczba chromosomów o połowę i powstają cztery komórki potomne, które są haploidalne, jak widać. Tutaj mamy. Ym, to jest analogiczna sytuacja. Ym, I trzy z nich zanikają. Trzy komórki degenerują. Jedna zostaje. Jedna ta komórka dzieli się mitotycznie, powstają dwie komórki ym, o takim samym materiale genetycznym. Ym, I z nich rozwija się ogólnie bielmo pierwotne. Znaczy ono nie powstaje, tylko po prostu <clears throat> tutaj mamy w środku bielmo pierwotne, powstałe z tego ośrodka jakby. Ym, a te dwie komórki, które <clears throat> tutaj w wyniku mitozy o tutaj powstały, yy, znajdują się ogólnie w rodniach. Mamy dwie komórki jajowe, czyli gamety żeńskie, które znajdują się w rodniach, czyli gametangium żeńskim. Ym, mamy tutaj naszą diploidalną y, pojedynczą osłonkę. Tutaj mamy tak zwane okienko zalążka, na które ogólnie przenoszony jest ym, pyłek, ziarno pyłku. Dlatego też zapylenie to jest przeniesienie ziarna pyłku na okienko zalążka, a zapłodnienie to jest połączenie się komórki plemnikowej z komórką um, jajową, więc najpierw musi dojść do zapylenia, żeby doszło do zapłodnienia. Ym, więc pyłek jest przenoszony na, na okienko zalążka, gdzie mamy właśnie dwie haploidalne komórki jajowe w rodniach, które oczywiście się łączą. Ym, W sensie komórka plemnikowa, która jest w pyłku, łączy się z jedną z komórek jajowych, a jedna z nich degeneruje, w tym sensie. Nie, że one się łączą ze sobą, tylko ym, komórka, bo tradycyjnie no, komórka plemnikowa i jajowa muszą się połączyć, żeby doszło do zapłodnienia, więc komórka plemnikowa i jajowa się łączą, dochodzi do zapłodnienia i powstaje zygota diploidalna, ym, a jedna rodnia z tą jedną komórką jajową właśnie degeneruje, czyli zanika. Czyli to, co jest najważniejsze, to że gametofit żeński to jest ogólnie bielmo pierwotne. U okrytnasiennych był to woreczek zalążkowy, a u e, nagonasiennych jest to bielmo pierwotne. I zaraz to omówimy do końca, ale najpierw zajmijmy się gametofitem męskim, czyli pręcikiem. Ogólnie gametofit męski ma takie dwa pęcherzyki lotne, ma komórkę wegetatywną haploidalną, komórkę generatywną haploidalną. Ym, I z nich będzie powstawać cała łagiewka pyłkowa, ponieważ komórka wegetatywna przekształci się jakby w łagiewkę pyłkową. Tu będzie właśnie łagiewka pyłkowa z jednym jądrem haploidalnym powstałym z komórki wegetatywnej. A tutaj z komórki generatywnej powstaną dwa jądra plemnikowe, czyli gamety, które właśnie będą umożliwiały zapłodnienie. To, co jest odróżniające nagonasienne od okrytnasiennych, jeżeli chodzi o gametofit męski, to tutaj mamy tak zwane komórki przedrośla. To są te takie na górze. Komórki przedrośla są tutaj. To jak mamy widać pęcherzyki lotne, które właśnie umożliwiły uniezależnienie nasiennych roślin, yy, zapłodnienie, ich uniezależnienie od wody, ponieważ właśnie jest łagiewka pyłkowa, która powstaje dzięki komórce wegetatywnej. I ogólnie takie całe ziarno pyłku rozwija się w woreczku pyłkowym. Jeśli ktoś się zastanawia, jak wygląda pręcik i woreczek pyłkowy, no to po prostu jest to woreczek, w którym jest e, ziarno pyłku, w którym powstaje ziarno pyłku, które składa się właśnie z takich dwóch komórek, generatywnej i wegetatywnej, i które się przekształca w łagiewkę pyłkową całą, która właśnie przechodzi sobie, wiatr ją transportuje. Tu mamy owocolistek. I tutaj właśnie to jest ta łagiewka. Ona jakby sobie tak wchodzi i tutaj, jak widać, spotyka nagle te nasze y, zalążki w zarodniach. Y, I wtedy może dojść właśnie do zapylenia, czyli przenosimy ziarno pyłku, które jest na jakby łagiewce, na okienko y, zalążka tutaj. To wszystko się dzieje jakby w owocolistku. I wtedy może dojść do zapłodnienia, bo jedna komórka, jedna jakby rodnia będzie degenerować, a jedna rodnia w zalążni się połączy. W sensie jedna Komórka jajowa z jednej rodni się połączy z jednym jądrem plemnikowym. Więc jeśli chodzi o właśnie co to jest owocolistek, to jest jakby kwiat żeński. I zbiór takich owocolistków tworzy takie kwiatostany, tak jak tu wcześniej mówiliśmy, to jest taki właśnie owocolistek. A kwiat męski wygląda tak, że to są takie łuski nasienne, to jest zaznaczone, takie łuski nasienne. Czyli jeszcze raz tak um, omawiając, jak dochodzi do tego zapłodnienia, mamy gametofit męski, który ma komórkę generatywną i komórkę wegetatywną. Z komórki wegetatywnej y, powstaje łagiewka pyłkowa w woreczku pyłkowym. Y, Z komórki generatywnej powstają y, gamety, czyli komórki plemnikowe, które są haploidalne. Y, I pęcherzyki lotne, łagiewki właśnie umożliwiają transport, y, przeniesienie ziarna pyłku na okienko zalążka, co jest w owocolistku, ponieważ zalążki znajdują się jakby na owocolistku. I ta łagiewka właśnie umożliwia przeniesienie tego ziarna pyłku na okienko zalążka, czyli zapylenie, gdzie jedna rodnia z jedną komórką jajową będzie degenerować, a jedna komórka jajowa właśnie połączy się z tym jednym jądrem plemnikowym. Ym, tak jak tutaj mówiłam wcześniej, gametofit żeński to jest bielmo pierwotne, ym, czyli właśnie ta biała przestrzeń tutaj. Y, I osłonka y, zalążka jest y, diploidalna. I potem dochodzi do zapłodnienia, tak jak mówiłam, czyli zygota powstaje y, i z zygoty ogólnie rozwija się zarodek. I tutaj zrobię taki schemat, że <laughs> skoro one są rozdzielnopłciowe, czyli mają i kwiaty męskie, i kwiaty żeńskie na jednym osobniku, i najczęściej są także jednopienne, czyli te kwiaty występują także na jednym osobniku, i męskie, i żeńskie. No to jak mamy właśnie, to jest nasz kwiat męski, gdzie mają te łuski nasienne. Tutaj powstaje ta łagiewka pyłkowa, gdzie jest to ziarno pyłku, dochodzi do zapylenia. I tutaj mamy nasz owocolistek, gdzie mamy tutaj zalążek w środku, nieosłoniony. Okienko zalążka jest nieosłonione żadnymi ścianami ani niczym. I te ziarno pyłku trafia sobie tutaj na okienko zalążka, czyli dochodzi do zapylenia. I potem łączy się to ziarno pyłku, znaczy komórka plemnikowa z ziarna pyłku i komórka jajowa <clears throat> z rodni się łączą, dochodzi do <clears throat> zapłodnienia, powstaje zygota. I to wszystko dzieje się w tym owocolistku, który jest zwany łuską nasienia, który ma jakby łuskę nasienia i ona twardnieje i wtedy ta szyszka się otwiera, bo to jest jakby wszystko w obrębie tych kwiatostanów żeńskich, które są też takimi szyszkami jakby. Szyszka się otwiera i wtedy może być wiatrosiewność, bo wiatropylność to jest to, że przenosimy właśnie ziarno pyłku przez łagiewkę pyłkową, a wiatrosiewność to jest jakby, że rozsiewamy Te nasienie, bo ono ma y, takie skrzydełko, taki pęcherzyk lotny. Przez to może być ono przeniesione na przykład, nie wiem, do gleby, żeby zaczęła się rozwijać nowa roślina. I nasienie ym, składa się z zarodka, z którego rozwija się nowa roślina, y, z bielma pierwotnego, które stanowi tkankę odżywczą, czyli substancje zapasowe tam są gromadzone, aby ten zarodek mógł ym, rosnąć. Y, I także ma łupinę nasienną. Łupina nasienna jest po prostu przekształconą osłonką zalążka, bo tu mieliśmy osłonkę zalążka, <clears throat> mm, która się przekształci w łupinę nasienną, czyli już taką będzie twardsza po prostu. Dalej jest diploidalna. Dobra. I to, co jest istotne, to nagonasienne mają właśnie kilka liścieni, czyli trzy, cztery i tak dalej. Natomiast okrytnasienne mają tylko jeden lub dwa liścienie, więc to jest kolejna różnica, że jest tu kilka liścieni. Dlatego też okrytnasienne dzielą się na jedno- i dwuliścienne, bo jeżeli mają jeden liścień w zarodku, jeżeli zarodek ma dwa liścienie, to są rośliny dwuliścienne. Jeżeli zarodek ma jeden liścień, <clears throat> to mamy roślinę jednoliścienną. Natomiast tutaj mamy um, rośliny nagonasienne, które mają zarodek z kilkoma liścieniami. <clears throat> I jak wygląda taki zarodek? On ma zawiązek pędu na górze i zawiązek korzenia um, na dole. No dobra. I to w sumie tyle. Tak, to tyle.